Mali do przodu. Mali do przodu. Odezwała się ta. Ty już nagrywasz?
No. Kurde, ale zimno.
Dzień dobry, witajcie kochani z Bielska-Białej. Przyjechaliśmy tutaj z transmisją, aby transmitować wydarzenie, jakim jest lokalna inicjatywa mieszkańców oraz działaczy przeciwko segregacji sanitarnej. Mieszkańcy przygotowali petycję, którą licznie podpisali, która sprzeciwia się bezprawnej segregacji sanitarnej. Dzisiaj zebrali się pod urzędem w celu właśnie złożenia tej petycji w Urzędzie Miasta. Jesteśmy pod Urzędem Miasta w Bielsku-Białej, gdzie stacjonuje prezydent miasta. I zebrali się tutaj mieszkańcy, aby poinformować też, dlaczego się tutaj zebrali, co mają na celu i dlaczego jest to bardzo ważne dla interesu społecznego. Tak więc proszę o udostępnianie.
I na fejsa.
Dobra, zaczynamy. Parę słów. A będzie słychać, czy nie?
Będzie słychać, podnosi głos.
No to witam serdecznie wszystkich. W dniu dzisiejszym zebraliśmy się, żeby złożyć petycję w sprawie segregacji ludzi, która jest prowadzona przez prezydenta Bielska-Białej. Protestujemy przeciwko temu, nie zgadzamy się na to, co się dzieje. A dzieje się to, że takie początki segregacji są wprowadzane w teatrach bielskich, czyli w Teatrze Polskim, w Teatrze Banialuka, w BCK-u. Ludzie są zaczepiani, wypytywani, proszeni o to, żeby się deklarowali, czy są zaszczepieni, czy nie są zaszczepieni. No nie zgadzamy się na to, tym bardziej, że to nie ma podstaw prawnych. Żadnych urzędnicy nie mają metod ani żadnych uwarunkowań prawnych do pytania ludzi, sprawdzania takich rzeczy i weryfikowania. Także stanowczo protestujemy przeciwko takim rzeczom. No i chciałbym na przykład jeszcze zaznaczyć tą obłudę, która tutaj się dzieje w Bielsku-Białej.
A polega ona na tym, że no nie dalej jak 3 dni temu były święta na Starówce przez weekend, w sobotę, w niedzielę. Cały rynek wypełniony ludźmi, 2000 ludzi praktycznie na miejscu, a przed sceną zrobiona, można powiedzieć, wręcz zagroda, tak? Do której wstęp miały tylko osoby zaszczepione, które tak okazały certyfikat.
Niestety.
No ale no, absurd polegał na tym, że żeby tam wejść, to ta osoba zaszczepiona musiała się przepchać po prostu przez tłum, przez tam 2000 ludzi, którzy nie mieli ani maseczek, tak, nie byli w żaden sposób zweryfikowani, także podobna sytuacja będzie tutaj za tydzień, dokładnie w tym miejscu, bo tutaj będzie się odbywał Sylwester, tak, na którym będzie też 3-4 tysiące ludzi i tak samo jest planowana ta zagroda, także uważamy, że
I pan. No i pan. No ale pan prezydent Klimaszewski myśli sobie, że to jest oddzielone dla elity tylko zaszczepionej.
no tak, no to nie wiemy, co pan prezydent myśli.
A to
Mamy nadzieję, że jakby jeśli myśli tak, to nie będzie to szło w ten sposób.
nie, że myśli, że ci zaszczepieni to jest, że to jest elita, a się okazuje, że to po prostu wyglądało jak niestety, jak taka obora dla bydła. Mogli jeszcze dać tam siano i bale ze słomą, żeby mieli jeszcze wygodnie usiąść sobie.
To już pozostawiam jakby <laughs> mieszkańcom do komentowania i myślenia, co na ten sądzą, znaczy co na temat po prostu sądzą. Naszym celem jest złożenie tej petycji, wrzucenie pewnych tematów pod rozwagę i tutaj może kolega jakby dołoży.
Ale to trzeba właśnie dosadnie powiedzieć, żeby oni zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. Tak samo jak są
Chcemy zaznaczyć jakby nasz punkt widzenia, tak?
Jak mieszkańcy
Jak to wygląda.
stoliki dla zaszczepionych, takie rzeczy nie
Bielska-Białej nie zgadzają się na bezprawną
Dokładnie tak.
mogą być.
segregację sanitarną, która nie ma żadnego unormowania w prawie, a wręcz
Dokładnie tak.
Trzeba im mówić normalnym językiem,
przeciwnie, segregując
Proszę się przedstawić.
jakim oni do nas mówią.
Normalnym, no tak jak
Wydupcać!
ludzi, narażają się na konsekwencje.
też o to chodzi. Trzeba prosto i zrozumiale.
Witam serdecznie, nazywam się Paweł Lang.
Lecimy dalej.
Działam w takich dwóch lokalnych organizacjach w Bielsku-Białej, tutaj Wataha Beskidzka, to jest taka nieformalna grupa i bardziej sformalizowane Stowarzyszenie Wolne Wybory. I w imieniu tych dwóch grup i ludzi, którzy działają w ramach tych dwóch stowarzyszeń, tak, czynnie, chciałbym przypomnieć, że obie te grupy już w zeszłym roku złożyły na ręce włodarzy naszego miasta ponad 70 petycji o zapewnienie swobód obywatelskich i zapewnienie braku segregacji sanitarnej, obrony przed segregacją sanitarną naszych obywateli tu w Bielsku-Białej, nie całej Polski, ale tu w Bielsku-Białej. Już wtedy spodziewaliśmy się takich działań ze strony ludzi, którzy zarządzają. Jak usłyszeliśmy, że w tym roku pojawia się podobna inicjatywa, co prawda w innym zakresie, ale również dotycząca tego obszaru, czyli segregacji sanitarnej, natychmiast się przyłączyliśmy i poparliśmy to ze wszystkich możliwych kierunków. Zachęcam też wszystkich mieszkańców Bielska-Białej, wszystkich ludzi, którym na sercu leży słowo wolność, żeby dołączyć do działań takiej grupy, która działa w waszej okolicy. Nie bójcie się, przyjdźcie i pomóżcie.
O jaką segregację chodzi?
I popierajcie takie działania jak ta, bo obudzimy się kiedyś w takiej sytuacji, w której bez maski na twarzy nie kupimy chleba.
Ludzi. Tak. Jedni mogą, inni nie mogą, tak?
W której bez szczepienia, takiego czy innego, nie będziemy mogli pójść do pracy. I tu od razu chcę zaznaczyć odnośnie, nazwijmy to, osób, które uważają takie osoby jak ja za antyszczepionkowców, to chcę powiedzieć, moi drodzy, wszystkie moje dzieci są zaszczepione dodatkowymi szczepionkami, za które ja sam płaciłem. Nie dostałem ich od rządu, więc bardzo proszę, żeby najpierw się dowiedzieć, a potem mówić głupoty. Poprzyjcie petycję, poprzyjcie stop segregacji sanitarnej. Zapraszam. I dziękuję.
Trzeba również podkreślić, że najpierw szczepionka były przekazywane informacje, że ma nas uratować przed zachorowaniem. Następnie szczepionka miała spowodować, że lżej przechorujemy, a teraz ma spowodować, że możemy mieć prawa obywatelskie, co jest kompletnie sprzeczne z jakimkolwiek prawem w Polsce.
Tak. Dokładnie, dokładnie, ma pani rację.
Pani jeszcze jakby chciała powiedzieć o pewnej sytuacji.
Ja miałam taką sytuację, moje nazwisko Ludmiła Król, miałam taką sytuację w szkole, ponieważ moje dziecko zostało zdyskryminowane w ten sposób, że raczej nie tylko moje, ale większość dzieci, po prostu gdy nauczyciel zachorował na COVID, dzieci zaszczepione zostały w szkole, natomiast niezaszczepione musiały pójść na zdalne. Czyli we wszystkich szkołach, bo informowałam się rodziców, we wszystkich szkołach poprzez wytyczne z sanepidu i wytyczne z ministerstwa, dyrektorzy szkół po prostu niestety, ale podpisali się, raczej podpisali się, no po prostu potwierdzają tą segregację sanitarną, na co my rodzice absolutnie się nie zgadzamy, automatycznie reagujemy i dzieci w momencie, gdy rodzice zareagują, automatycznie wszystkie idą na zdalne nauczanie. Także jest to dobry przykład, przykład mój, gdzie na każdą segregację sanitarną należy reagować. Reagować, nie poddawać się, walczyć, bo walczymy o wolność naszych dzieci, o naszą wolność i po prostu no, nie możemy jej oddać. To jest nasza konstytucja, mamy to
Zwłaszcza
Oczywiście.
zagwarantowane i za nami stoi prawo, za nimi stoi propaganda.
Jeszcze co trzeba zaznaczyć, jeżeli idą na przykład dzieci na kwarantannę, to musi być decyzja administracyjna ze sanepidu. Mój syn też został skierowany na kwarantannę. Oczywiście tej kwarantanny się nie stosowaliśmy do tego, bo ona jest nieprawna i wysłałam pismo do sanepidu. Do dzisiejszego dnia nie dostałam żadnej właśnie z tego decyzji administracyjnej.
Ja się dowiedziałam, że moje dziecko jest na kwarantannie w momencie, jak przyszła ze szkoły i powiedziała, że ma po prostu kwarantannę.
Zobaczymy.
Żaden sanepid do nas nie zadzwonił, jedynie cały czas wydzwaniał numer z początkiem 22, więc odebrałam i okazało się, że sztuczna inteligencja uwięziła
Tak, tak, do mnie też dzwoniła, tak.
moje dziecko na kwarantannie, skierowała na kwarantannę, no uwięziła i no totalny szok, totalny szok i czegoś tam.
Tak, do mnie też dzwoniła. To znaczy w moim przypadku jedynie poinformowała, bo i tak się do tego nie stosowaliśmy, więc...
No także słuchajcie, no nie możemy, musimy walczyć.
Ja czekałam na decyzję administracyjną, nie przyszła, no to nie jest ważna kwarantanna.
I bardzo dobrze, tak należy trzymać, musimy walczyć.
Musimy walczyć, tak.
Moi drodzy, ja dziękuję wszystkim tym, którzy tu są, którzy byli przez 3 tygodnie. Dzisiejsze zgromadzenie, dzisiejsze spotkanie jest wynikiem 3 tygodni pracy tak naprawdę nas wszystkich. No, od momentu, kiedy wyszła sprawa wywiadu prezydenta, kiedy tak naprawdę obiema rękami i nogami, jak zaznaczył, popiera segregację, popiera dzielenie. Za jego przykładem poszły czyny, słuchajcie, władza w postaci prezydenta, nie ma go dzisiaj z nami, szkoda. Ja wczoraj próbowałem się umówić, niestety, no, zamknął urząd dla postronnych, nie ma go tu, boi się obywateli, boi się społeczeństwa, nie chce wyjść porozmawiać, nie chce przyjąć osobiście petycji, jest odgrodzony, sam założył bariery tutaj na siebie, na swoich urzędników, których i tak będzie pewnie segregował, bo taki ma zamiar, więc dzisiaj jesteśmy po to, żeby po tych 3 tygodniach powiedzieć mu, panie prezydencie, na wczoraj. Dzisiaj jest podobno dużo więcej już tych podpisów, być może te wydarzenia gdzieś tam też spowodowały to. Na wczoraj było to 1019 podpisów mieszkańców Bielska Białej i okolic. To nie jest 19, to nie jest 29, to jest 1019 mieszkańców z tego społeczeństwa, które podpisało się pod apelem do tego, który sprawił swoimi słowami to, że zaczęło się Teatr Banialuka, zaczął się Teatr Polski, zaczęły się spółdzielnie zapraszające pracowników na Wigilię tylko zaszczepionych. Święta, proszę Państwa, gdzie się człowiek powinien łączyć w pracy, w rodzinach, tak, między sobą, tutaj tworzone są bariery, jest robiona segregacja. Moi drodzy, takich oczywiście rzeczy nie będziemy tolerować. Mówimy o tym głośno i będziemy mówić o tym głośno. Naszą rolą jest tutaj tych, nie wiem, 70, 80 czy 100 osób, które też gdzieś tam co jakiś czas się spotykamy, tworzymy te ruchy miejskie, jest mówić o tym, jest wytykać posłom, jest rolą naszą wytykać prezydentowi to, że nie zgadzamy się na dzielenie, tak? My tutaj jesteśmy wszyscy zaszczepieni, niezaszczepieni, w maseczkach, bez maseczek. My tutaj się nie dzielimy i nie chcemy, żeby ktoś nas dzielił urzędniczo jakby, tak? Czyli z ramienia państwa. Rolą państwa, moi drodzy, jest nas chronić, dawać nam dostęp do kultury, do tego, co wypracujemy naszymi dłońmi. To my płacimy podatki i to my powinniśmy żądać od tego państwa, żeby było dla nas państwem, które nam jakby gwarantuje dostęp do wszystkiego, bez segregacji, bez tego wszystkiego, co się obecnie dzieje.
Ta petycja, którą tutaj mam, którą już jest podpisana przez jakby reprezentantów nas wszystkich, tak? No bo nie sposób tak zebrać tutaj na tej petycji wszystkich waszych podpisów. Podpisy są elektroniczne, podpisy są oczywiście wydrukowane. Ręce z posłami drzwi. Także tu zbliżamy petycję. Ona jest podpisana przez przedstawicieli Ruchu Narodowego. Ja bardzo chciałem tutaj powitać przy okazji członka Zarządu Głównego Ruchu Narodowego, Jakuba Kalusa, który na co dzień pracuje z posłami w naszym Sejmie. Jest podpisana przez Wolność, czyli tutaj w osobie szefa, prezesa, tak, Wolności z Bielska-Białej, moją skromną osobę, przez przedstawiciela Wolnych Wyborów, przez przedstawiciela Bielskiej Watahy, czyli no, jeżeli ktoś nie jest reprezentowany, to na przyszłość będziemy to oczywiście poprawiać, tak, ale no staraliśmy się tutaj ująć wszystkich, bo to jest nasza wspólna, słuchajcie, praca. Także pracujemy dalej, nie pozwalamy, patrzymy, obserwujemy, składamy petycję, czekamy na odpowiedź, czekamy na wypowiedź tego, który nas dzieli, który dzieli nasze dzieci. Słuchajcie, ja z przerażeniem jeszcze raz wysłuchałem tej pani tutaj, która niespełna tam kilka dni temu na spotkaniu opowiadała o tej swojej córce w tym liceum. Dla mnie, słuchajcie, krzyczenie na kogoś w autobusie, że ludzie uważajcie, przez rówieśników, przez młodych ludzi, słuchajcie, co to znaczy? No, to kto tak robił, tak? No przecież wiemy, kto wyznaczał miejsca w autobusach i jakie systemy, tak? To jest zwykłe powielanie, słuchajcie, nie możemy przejść obok tego obojętnie, bo świat kiedyś nie krzyczał, świat kiedyś o tym nie mówił. My musimy o tym krzyczeć, bo jeżeli nie będziemy krzyczeć, to będą nas segregować w autobusach, wszędzie, gdzie tylko, tak, opaski nam pozakładają i tyle. I tak to się, słuchajcie, skończy. Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za tą pracę. Pracujemy dalej i bardzo proszę o zabranie głosu Jakuba Kalusa z Ruchu Narodowego.
Szanowni Państwo, już tylko krótko, ponieważ wiele mądrych słów już zostało dzisiaj powiedziane. Po pierwsze, segregacja sanitarna nie ma podstaw naukowych, medycznych. To jest wszystko niestety jeden wielki teatr od początku do końca. Najpierw zapewniano nas, że maseczki pomogą, potem zapewniano nas, że lockdown pomoże. Dzisiaj mówi się nam, że pomoże przed zakażeniem wirusem, pomoże akurat szczepienie. No powiedzmy sobie szczerze, statystyki zakłamywane przez Ministerstwo Zdrowia, gdzie minister Niedzielski podaje dane specjalnie z okresu sprzed szczepienia, czy z okresu tego pierwotnego, żeby tylko wykazać, że 90 rzekomo procent, na początku to było w ogóle informacja na stronie jeszcze wisi, że szczepienia pomagają w 100% przed zakażeniem. I jeszcze można znaleźć to na stronie Ministerstwa Zdrowia. Później wielka kampania billboardowa, 99% osób umierających w szpitalach to są osoby niezaszczepione. No dzisiaj zmniejszają ten, jest oczywiste, że z tygodnia na tydzień coraz większy po prostu czynnik tutaj społeczny jest zakażony niezależnie od tego, czy był szczepiony, czy nie. Natomiast no powiedzmy sobie szczerze, rządy, Ministerstwo Zdrowia, koncerny farmaceutyczne, oni wszyscy nas oszukiwali. Oni nas oszukiwali i oszukują dalej. Po co? No tu już można sobie odpowiedzieć na to pytanie sami. Myślę, że nie ma sensu tego rozwijać. Po drugie, segregacja sanitarna nie ma podstaw prawnych. Powiedzmy sobie szczerze, żyjemy dzisiaj w czasach upadku praw obywatelskich, upadku pojęcia praw obywatelskich. Nie godzimy się na to, aby można było segregować Polaków ze względu na status medyczny danej osoby. To są informacje tajne, prywatne. Nie ma naszej zgody na taką segregację. Idąc dalej, powiedzmy sobie szczerze, my tutaj jesteśmy dzisiaj głosem, reprezentantem narodu i bardzo mnie cieszy wasze zaangażowanie, wasz przykład, z tego względu, że zebrać 1000 podpisów w zaledwie 3 tygodnie to naprawdę też wymagało pewnej inicjatywy. Ale to jest tylko wycinek. Tak jak w Bielsku udało się 1000, już od wczoraj kolejne 170 chyba podpisów wpadło, to tylko tak zerkając na stronę widziałem, że akcja nabiera dalej tempa, także że tutaj bielszczanie się mobilizują, ale weźmy pod uwagę, my nie reprezentujemy tylko 1000 czy kilku tysięcy, kilkudziesięciu tysięcy osób niezaszczepionych w naszym mieście. Reprezentujemy także kilkanaście milionów Polaków, którzy nie są jeszcze zaszczepieni i bądź tam nawet kilkadziesiąt, licząc, że no ludzie jednak po drugiej, trzeciej, ósmej dawce uznają, że już nie ma sensu tego dalej kontynuować, tego eksperymentu. Ale już mniejsza o to. Jesteśmy dzisiaj z wyraźnym hasłem Stop segregacji sanitarnej. Bardzo się cieszę, że ta akcja nabrała takiego mocnego tempa. Zachęcam dalej do kontynuowania tego. No i no możemy sobie pogratulować, ale nie odpuszczajmy, ponieważ są dwa czynniki, które powodują, że ten rząd jeszcze się czasem zastanawia, zanim wprowadzi kolejne absurdalne obostrzenia, kolejne lockdowny i kolejne inne dziadostwo. No, to jest po pierwsze skromna, bo skromna, ale reprezentacja Konfederacji w Sejmie i po drugie to jest opór społeczny. Bez tego oporu społecznego, bez uświadamiania, bez waszego zaangażowania, no niestety ta garstka posłów też sobie w tym Sejmie nie poradzi. I jeszcze tak tytułem może, żeby jakiś optymistyczny akcent na koniec podać, to zapytam, czy ktoś z Państwa może wie, kiedy skończy się ta epidemia? Czy macie takie przewidywania? Pandemia, czy zwał jak zwał?
Będzie trzeba.
Jak będzie trzeba. No, bardzo dobra odpowiedź. Czy ktoś jeszcze obstawia jakiś ten?
Ja wam powiem, kiedy się skończy. Skończy się w 2023 roku, jeśli rzeczywiście zmobilizujemy odpowiedni opór społeczny i skoncentrujemy ludzi na tym problemie. Wtedy reprezentacja Konfederacji w Sejmie będzie w stanie rządzić, a jedynym warunkiem rządów z kimkolwiek w dzisiejszym świecie jest właśnie hasło Stop segregacji sanitarnej. Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w dalszej akcji.
No to jeszcze wykrzyczcie, o co nam tu chodzi.
Ja bym zaproponowała, ponieważ pan prezydent nie chce rozmawiać z ludźmi właśnie.
Segregacji!
Sanitarnej!
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji!
Brawo! Dobrze, słuchajcie, przejdźmy, złóżmy, spróbujmy złożyć, chodźmy, spróbujemy złożyć, zaraz wrócimy.
Dziękujemy, idziemy złożyć, tak.
Skrzynka korespondencji, no jak na śmieci, no bo też takich ludzi traktują.
Przepraszam, czy petycję do pana prezydenta to możemy gdzieś zostawić? Aha.
Do tej skrzyni, bo dziennik podawczy nie działa.
Nie działa, nic nie działa, nic tam nie wejdziemy, nic nie.
Nie działa. I to jest przekazane na dziennik podawczy później.
Dobra.
A gdzie potwierdzenie odbioru?
Nie ma potwierdzenia.
Kto nam da potwierdzenie, czy nie ma potwierdzenia?
Skrzynia nie potwierdza. Chyba że chcecie pocztą poleconym jedynie.
Nie, my chcemy pracownika, który nam podbije, że zostało złożone.
No niestety, nikt nie pracuje.
Nikt nie pracuje w tym urzędzie.
Wrzućcie to do skrzyni, nie bójcie się.
Ale masek nie mają, no.
I załóżcie sobie maseczkę, bo tu jednak ludzie są.
Poprosić pani mnie może.
A niech pani nieelegancko się nie zachowuje, bo pani mandat wypisze.
Pan mandat mi wypisze?
Także
Za co pan mi mandat wypisze?
artykuł 116, paragraf 1a.
To proszę, dobrze, niech pan sobie robi, co pan uważa. Proszę mnie tutaj nie nagabywać.
No, proszę wrzucić to i wyjść sobie z urzędu, żeby tutaj bez masek nie...
Proszę mnie nie wyrzucać z urzędu, w którym mogę stać, bo to jest miejsce użyteczności publicznej.
Proszę panią, spokojnie.
A wie pan, że artykuł 116 to jest martwe prawo?
Wrzucić do skrzyni, ale nie, ja nie słyszę.
Artykuł 116 to jest martwe prawo, proszę pana.
Ale ja nie wiem, czy jest martwe.
Ja mam tu szereg umorzeń ze sądu, którzy ludzie też do...
Tak? Ma pani umorzenia?
Tak. Pokazać panu?
Nie, nie interesuje mnie to, bo jak ja proszę mnie nie nagrywać, bo jak pani to upubliczni, to spotkamy się właśnie w sądzie.
Mogę panu pokazać, mam całą teczkę. Całą teczkę mam.
Media.
Proszę pana, pan jest osobą publiczną, więc pan...
Pani jest... Ale nie możecie tego upubliczniać.
A jaki pan...
Proszę to zabrać.
Proszę pana, a jaki pan wizerunek, jak pan ma twarz zakrytą?
Proszę nie dotykać mojego sprzętu.
Proszę wyjść, spokojnie założyć.
To nie ma pan wizerunku.
Proszę wyjść, nie macie maseczek. Nie narażać tutaj ludzi.
A jak się pan nazywa, przepraszam?
Jak ja się pani przedstawię, to już podejmę interwencję i to nie będzie miłe.
Ale pan mi grozi?
Nie grożę.
Kim pan jest, że pan mi grozi?
Informuję panią, że pani nie ma maseczki ubranej. To nie są
No i co?
No i co z tego, że nie mam?
groźby.
Gazem dostanę czy paralizatorem, proszę pana, że oddycham. Zgodnie z prawem zresztą. Do widzenia! Właśnie tak wygląda segregacja w Urzędzie Miasta w Bielsku Białej. W ogóle ktoś szkoli tych strażników miejskich? Oni mają jakieś szkolenia z zakresu prawa w ogóle? Z zachowania, z obycia, z czegokolwiek?
Oni mają szkolenie tylko medialne, przed telewizorem i przed radiem.
Tylko z...
Kochani, wesołych świąt przede wszystkim, zdrowych, spokojnych, bez stresu, bez nerwów. Odetchnijmy na łapę tej pozytywnej energii, tak? Cześć, jak się spóźniłem.
Wytrwałości na przyszły rok, bo może być niełatwo.
Wytrwałości dokładnie, słuchajcie. Może ten 2-2 będzie troszkę lepszy.
Wypocznijcie przez święta, bo w styczniu coś czuję, że będzie dużo roboty.
Początek stycznia będzie pewnie dość też intensywny, my tam już działamy, piszemy. Będziemy się pewnie, słuchajcie, spotykać pod domami posłów naszych tutaj, z PiS-u i z Platformy, pani senator. Przygotowujemy jakieś tam dokumenciki, które też gdzieś ich zapytamy, jak zamierzają głosować, jeżeli poddadzą niespodziewanie pewnie, tak? Bo to tak ostatnio wygląda, że gdzieś tam będą tą ustawę jednak podsyłać, także będziemy ich pytać, będziemy monitorować, jak będą głosować.
To będzie trzeba graffiti im robić na domach, nie jak w Delfach.
Musimy im, słuchajcie, mówić, że my jesteśmy wyborcami.
Najpierw chcemy ich zapytać, co zrobią.
My nie jesteśmy tam ludzie gdzieś tam skądś, tak?
Co w ogóle za...
Tylko jesteśmy wyborcami i będziemy, kurde, na nich gdzieś tam kiedyś albo nie na nich głosować, tak? I nasze rodziny, i nasi bliscy, i ludzie, którzy to wszystko będą widzieli, także no musimy walczyć. To są nasze pieniądze.
Dałoby się tam do nich na sesję wbić, tak żeby ich tam troszeczkę ustawić do pionu.
Na komisję tam w Sejmie? No nie, no nie ma tak.
No obrady, nie? Nie w Sejmie, tutaj jak obradują, nie?
A tu? No nie, to są tylko decyzje prezydenta, że to jest tak wygląda, jak wygląda w Bielsku.
Oni też mają sesję, też na pewno na te tematy
Tak, tak.
Ale radni nie
rozmawiają czasami.
Mi wczoraj pani wyraźnie powiedziała w sekretariacie, że pan prezydent zamknął urząd.
decydują o tym. Bo to nie jest żadne prawo za tym nie stoi.
Nie było, że tam decyzją pan prezydent zamknął urząd do odwołania i tyle.
To jest po prostu tak pytają, starsze pytają ludzi i tyle, ale jak ktoś im się zapyta dlaczego, na jakiej podstawie, to mówi nie, to jest dobrowolne.
Niestety. No to fajnie.
To znaczy zamknął dlatego, że wiedział, że się tu zbierzemy dzisiaj?
Pisał, nie?
Nie, myślę, że nie, no gdzieś tam decyzją jakąś tam pewnie, no, że jest pandemia, tak, więc
Także to
Aha.
zamknął po prostu urząd i już.
przyswajanie ludzi z tym.
To skoro oni są zaszczepieni, to dlaczego się boją?
To o to chodzi, żeby... No po co te karteczki? Po co zbierać?
Przecież jak jest za reżimem sanitarnym, to tym bardziej się chyba wszyscy szczepią, nie? To po co to zamyka? Jeżeli się ten...